Siemanko, dziś zobaczymy maskę z filmu Koszmarna noc Halloween. Ten worek na głowie nosił demon, który zabijał swoje ofiary w noc halloweenową nadgryzionym lizakiem. Jak dobrze pamiętam, bo ten film oglądałem już bardzo, bardzo dawno temu. Trochę horror, trochę komedia. Maska ta kosztuje około 70 zł, jest na całą głowę, ma ładne kolory. Taki kolor właśnie workowaty. Jeżeli maska Ci się podoba, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz, co o niej myślisz. A jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dzięki za obejrzenie, na razie, cześć!